Wiksa chuj.
Wiksa, Wiksa.
Wiksa, wiksa, kurwa, na gramofonie. Zocha, kurwa, na gitarze.
Zocha, Zocha, daj głosu. Daj głos, hardkorowy koksu. U, u,
U, u,
Gubiłem się.
u. Zocha zasnął?
Zocha. Zocha.
Jak się ujaram, to tak mam.
Sprawdzaliście w bagażniku, czy się tam kurwa nie dusi?
Fazi w bagażniku został, ja pierdolę, ty!
W ogóle zapomnieliśmy, że Fazi kurwa po koncercie kurwa w Toruniu kurwa.
Kurwa! Fazi w bagażniku! Fazi i steki, kurwa, steków nie zostanie nam nic żadnego, kurwa! Wypierdolił cały power fuel! Idziemy po Faziego, kurwa!
Idziemy, kurwa.
Idziemy kurwa!
Nie ma jak.
Idziemy po Faziego kurwa!
Idziemy! Jak ja mu zapierdolę z tej gitary, to on zobaczy, kurwa! Żadnego steka więcej nie ruszy!
Eee, jedziemy po Faziego, zapomnieliśmy, że kurwa po koncercie w Toruniu siedzi w bagażniku.
Nie ma lipy, kurwa, nie ma lipy.
Nie ma kurwa lipy.
Zenona nie ma, mamy go we Włochach. Ale my go chujem znajdziemy.
Dobra, kurwa.
Proponuję jakieś przebranie. Przebranie, żeby nas nie poznał. Że, że to my go wsadzili do bagażnika.
Lipy nie ma.
<laughs> Kaczmi kurwa przebrany za kurwa ukraińskiego kurwa turystę. Idziemy? Zocha, idziesz?
No a przecież kurwa Zenka nie ma.
Kurwa, wywąchałby sprawę.
Zynka nie ma, kurwa. Nie ma lipy.
Ale w kapciach idę.
O kurwa, zamek w bagażniku, kurwa, nie damy rady go wyciągnąć.